Siemanko, dzisiaj Wam przedstawię w skrócie, jak działa oraz jak funkcjonuje nasz sklep internetowy, który jest obecnie założony na Discordzie, ale za niedługo będziemy mieli wykupioną domenę i będziemy prowadzić działalność na stronie internetowej. A więc tak, na razie, żeby coś kupić, musicie wejść na Discorda, który jest w opisie. Kanał weryfikacja, ale przed tym musicie zapoznać się z regulaminem serwera, który znajduje się kanał poniżej. Macie krok po kroku wszystko ładnie opisane. Jak przeczytacie regulamin, idziecie do weryfikacja, weryfikujecie się, dostajecie dostęp do wszystkich pozostałych kanałów. Na kanale ogłoszenia informujemy o częstych zniżkach, rabatach oraz innych informacjach. Nitro Boost to macie przywileje, kiedy ulepszycie nasz serwer, dostajecie zniżki. W Legit Check, jak wejdziecie na Discorda, to już zapewne będą dodane nowe Legit Checki, bo stare byliśmy zmuszeni usunąć. Gwarancja naszego sklepu, czyli jak produkt przyjdzie wadliwy albo nie ten, co powinien, zgłaszacie reklamację nam na tikecie, my oddajemy wam pieniądze. Kanał jak zamówić, gdzie jest wszystko dokładnie, ładnie napisane, jak złożyć zamówienie. Nasze likwidy też jest wszystko ładnie napisane, tak samo jak z jednorazówkami THC oraz zwykłymi. Metody płatności to jest PaySafeCard oraz Blik. No i po prostu jak chcecie złożyć zamówienie, to zapoznajecie się z treścią, która jest na kanale jak zamówić. Następnie przechodzicie do zakładki tikety i postępujecie zgodnie z każdym podpunktem na tym kanale. No i to by było chyba na tyle. Czekamy na Was. Siemanko.